Cześć, tutaj mimilps trzynaście. Za mną mój piękny pokój. Tak, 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 tak. Plakaty, tablice, nie pokażę dalszej części, bo jest bałagan. Na biurku też panuje bałagan. Tam tego nie pokażę. Dlatego, że to rysunek, który wam pokażę po moich rysunkach. Yy, założyłam nowy zeszyt, nie mówiłam wam tego jeszcze, no, bo tamte rysunki się nie mieściły. Wygląda on tak. Przewrócę może na bok. Musicie sobie przewrócić ekrany. Właśnie tak wygląda, jak na nim stoję. Okej, najpierw ze starego zeszytu, który leży tu. Otwieram go. Dwa, to nie, to nie, to jeszcze nie. Yy, nie wiem, czy wam pokazałam tę sowę, ale to na pewno tak. Yy, pokazywałam wam doga niemieckiego, tak. Kotka na pewno, doga też. Yy, tego, też. Sowa tu, tu. Jamnik Nilsa, nie wiem, czy mi wyszedł. Z filmu Szkoła Diabła. Bary, mogę go pokazać. A to jest Bary. Tylko że tamten ten jest trochę jaśniejszy, ten jest tym jaśniejszym. Też go mam. Co tutaj pisze? <laughs> Dobra, żarty, żarty. Wiem, co tu pisze, no ale przez chwilę nie mogłam się rozczytać. Szary P I. I moja ukochana Diana. Ale wcześniej mi ładnie wyszło, przyznacie. To jest Diana moja. Moja Diana. To jest z zestawu z Blind. Ta mi taka bardziej śmieszna, a ta taka, no ta mi realistyczna. Tutaj ma nawet taką cieniowaną plamkę. Okej, rozbierzemy. I to jest Diana. I następna strona to Dodo. Tak. I teraz mam jakąś owczarków niemiecką, jakąś chorobę, że tak powiem, no bo teraz ciągle rysuję owczarki, patrz. W ostatnim odcinku też tutaj było, było, o, tego. Tak, to jest owczarek niemiecki Delgado. Mam go właśnie dzisiaj wam ostatnio nie pokazałam, bo on leżał w pudle. Wiem, nie chciało mi się, nie chciało mi się go tam grzebać, a teraz go znalazłam. Już go nie schowam, bo to jest jeden z moich ulubionych. Jest z takiego zestawu, który dostałam od cioci na komunię. Czy na urodziny? No, na komunię. E, dwa lata temu. E, jest moim jakby trofeum, bo on jest e, z zestawu z szynszylą Violettą. Nie były tylko dwa pet shopy, ich było z dziesięć. No, ale dobra, Violetta odsuwamy, dobra. Delgado, z rysunku Delgado żywy. Ładne są obydwa, ale tylko temu łapka nie wiesz. Ale dobra, co ja pokazuję? Mam następne pokazywać. Teraźniejszość, dobra. To jest Dodo, owczark niemiecki, ładnie mi napis wyszedł. Yy, Mike, panda, yy, pokażę go.
On będzie grał w moim nowym filmie, który będzie albo na tym konto wgram, albo na mimilps trzynaście. Jeszcze nie wiem. No, tak wygląda. Mogłem tego narysować trochę bardziej żółtego, bo ten jest żółty. O, tutaj mój Max. Proszę, oto i on. Więc ja wam pozwalam robić z nim sesję. Hello! Tak. Maxiu Coli. O, to moja ulubiona figurka. Lila. Jest niepodobna do tej. No ale ładnie mi wyszedł. Co nie? Lila ma zielone oczy, ta ma zielone oczy. Nie, tej nie pokolorowałam oczu. <laughs> Z daleka wygląda, jakby było zielone. Szkoda, że ten L P S Shop nie ma koloru takiego. Dobra. Lila L P S Piesek, nie wiem jaka teraz. To chyba jamnik szczeniak. Yy, tutaj mamy świnkę Melody. Yy, tu jest nutka. Yy, tak, mam ją, ale nie będę wyjmować. Yy, tutaj Emo Fredka. Kurde, mam mało czasu. Jeszcze tylko trzy, czterdzieści sekund jeszcze mam. No, wyrobię się. Emo Fredka. A tutaj Corgi de Ferdena. Nazywam ją trochę z filmu, bo mam dwa korgi, jedną z brokatem. Tego korgi go mi ładnie wyszedł, zaraz go pokażę. Oto moja Defi. Tak, nazywam ją Defi. Deferdena, Defi. O, tutaj Catherine. Nie będę jej pokazywać. L P S Kot to jest tygrysek taki jakby. Narysował, o, narysowałam tutaj kręgi. Katrin. O, tutaj Tofi. Husky, to jest dziewczynka. Tu ma brokat na uszach. E, tutaj szynszyla Violetta. Dobrze ją przyniosłam. Oto jej Viola. E, tylko że tutaj ma kwiatuszek, bo ona tu miała kwiatuszek, a i, i tutaj zmieniłam ten kwiatuszek i namalowałam brokatem. Bez szynszyla. E, Viola. Tak powinno być przez V. Sorry, off. I teraz zaczyna się dział z moimi wymyślonymi M-Hightami, Monster High'ami, Monsterkami. Ja je tak nazywam. Tak, a ona się nazywa Coloretta Bloom. Przeczytam to. Córka wilkołaka. Wiek szesnaście lat. Zabójczy styl. Jestem piękna przez dwa i. Mam co prawda włochatą twarz, ale czy to powód do myślenia, że jestem brzydka? Dziwaczna wada. Gdy tylko pogryzę się z Claudine, moją siostrą, od razu wypadają mi yy, wszystkie pazury.
Ulubiony kolor. Uwielbiam kolory. Czerń, czerń, biel, brąz. Ulubiona potrawa. Spaghetti. Zwierzątko. Sówka Riti. Tak wygląda. Jest trochę podobne do Furbiego. B F F Draculaura. Nie wiem, jak to się pisze. Ulubiony przedmiot. Potworografia, geografia. Znienawidzony przedmiot. Matematyka. Też nienawidzę matematyki. I następny zeszyt, bo to już koniec mojego zeszytu. Był taki fajny. Zeszyt numer dwa. Yy, piszę moje imię. Rysunki. Yy, tutaj mi nie wyszedł. I tutaj jest Claudia Wolf. Tak wygląda. Córka wilkołaka. Imię Claudia, Claudia Wolf. Wiek sto szesnaście dni. Kolor bordowy. Ulubiony kolor. Tutaj jest napiszę kolor, bo mi się nie chciało pisać ulubiony. Yy, więc jak piszę kolor, to, to znaczy ulubiony. Kolor bordowy, wada. Mam puchate włosy. Jeśli je rozwiążę, będą stały. Dosłownie. Jedzenie sushi. Zwierzątko myszoszczur dark. Tak wygląda. Yy, znak. Nie umiem rysować tych znaków, czy tam czaszek, yy, więc mi to nie wyszło. Ona jest wilkołakiem. Narysowałam kotołaka. <laughs> No. Mm, takie ma włosy puchate związane. W dół idą piorun. No chuj, dobra, następne to yy, Zauza Gieł. Yy, tutaj ma takie czarne serce, bo to jest brzuch taki zaokrąglony, dobra. Tak wygląda. Córka zombie. Imię Zauza Gieł. Wiek nie, jest nieokreślony. Kolor czarny. Uwielbiam czarne serduszka na mojej bluzie. Wada krzywe nogi. Żart. Moja wada? Bardzo proszę. Najpierw zdaj egzamin. Ha. Mam was. Moja wada to mówienie. Tak, mówię za dużo. Sami przyznacie. Jedzenie. Ślimaki. Znowu żart. Dobra, lubię rybę po francusku. Nie wiem, jak jest po polska. Znaczy, tu piszę, y, lubię rubę po francusku. Nie wiem, jak to się po płosku. <laughs> Zwierzątko Peggy, koń morski. Tak wygląda. Yy, taki znak, czy tam czaszka. Może nie umiem tego rysować. I tak wygląda. Tu ma taką ma ładne oczy mi wyszły i ten nos. Kokardka, kokardka tak wygląda. I dobra. Yy, bo tu też nie umiem rysować. Następne to jest rodzeństwo bliźniaki. Dzieci diabła i anioła. To jest Miara i Max. Yy, imiona. Max i Miara. Wiek. Bliźniaki. Nasz wiek to dwanaście minut. Tak. <laughs> dwanaście minut i chodzę już w krawacie, to mówi Max. Wada O. Znaczy wada zero.
Czyli nic. Jedzenie winogrona i jabłko. Winogrona lubi diabełek, Miara i Max lubi jabłka. Kol, ulubiony kolor. Czarny, mi, czarny mia, Miara, biały Max. Zwierzątko kłótliwy chomik Diego. Podzielony takim piorunem na pół. I znak taki. Diabeł anioł. Nie wiem, jak to się rysuje. Mówię, powtarzam, o kucyk. Yy, tutaj tak nie chciało mi się opisywać, więc tak narysowałam. Tak wygląda. Yy, imię Maniar. Maniari, Boże, jakie ja imiona wymyślam. Dobra. Córka ducha. Imię Maniari, nazwiska nie ma. Zwierzak, żółw gozo. Tak wygląda. Yy, I dobrze, on tak wygląda. Cały. Ma czarne oczy. Yy, takie kucyczki. Pogapcie się na, na nią. Yy, I dobra, następny zwierzak, taki kucyk. No, przed chwilą narysowałam, bo mi się nudziło strasznie. Potem wzięłam się do roboty, narysowałam zebrę. Nie umiem zeber rysować, tak. Ha, i kto to mówi? <laughs> No dobra. Przyznaję, zebra mi nie wyszła. Ale Boże, mi się nudziło, oglądam film. O, kolejny owczarek niemiecki. Uwielbiam owczarki niemieckie. Nagle zaczęłam je uwielbiać. No nagle zaczęłam lubić owczarki niemieckie. Mam tylko jednego i szkoda. Przywitajcie się z Delgadem, którego już przed chwilą poznaliście. Hello! Muszę brać bardziej z tej strony. O, z tej, z tej, z tej strony muszę, bo pada tam cień, bo tam jest okno. Dziwne mam okno. <laughs> No znowu ciemno. Yeah. I na koniec jeszcze grubość zeszytu, dobra? Zapamiętaj, jeśli Ci się podobało, kliknij Love it. Piesiu, koniec. Żartowałam z tym końcem. Ej, jeszcze został kucyk. Kurna, widać mnie, widać, halo, halo, halo. Pali się, pali, poczekajcie, zapalę światło. I mam już oświetlenie. Teraz wam pokażę finałowy odcinek. Kurna, miało być sześć minut. Znaczy pięć minut miało być. Kurde. Co za przeklinanie. A teraz finałowy rysunek. Kucyk Peggy. Nie wiem, czy ją wam pokazywałam. Yy, nie rysowałam dzisiaj. Rysowałam ją w weekend, przedwczoraj, bo dzisiaj jest wtorek. Yy, w niedzielę ją rysowałam. Tak, w niedzielę, w sobotę i w niedzielę. Peggy. Tak, to jest kucyk z granicy. Nie wiem, czy mi wyszedł. Oko ładne. Hmm, tak wygląda. Tutaj jeszcze moje Koka, Diana i Finn. A, miałam wam jeszcze pokazać tego. Miałam wam jeszcze pokazać moją szkołę, to dawajcie. Sala od przyrody.
Tam stoi lalka blind, bo potrzeba uczył się wskazywać część ciała. Na dole natomiast mamy salę, nie wiem jaką. Tam jest sala plastyki, nie widać. Tutaj sala gimnastyczna, na której są pet shopy. Nie wiem czemu. Tutaj nowo otwarty oddział przedszkolny. Był wcześniej, ale teraz jest wyremontowany. Ale to w innym odcinku. L P S, oprowadź mnie po pet shopowie. Yy, niedługo będzie nagrana druga część. Będziemy... No, chyba w drugiej części będzie szkoła. Chyba. Nie jestem pewna. I pamiętajcie, mam nowe konto na YouTube. Niedługo może na tym albo na tamtym pojawi się nowy film, bla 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 bla. Wszystkie do wiadomości wydano tak. Poczekajcie. Myślę. No myślałam się. Koniec!